Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, zostań wśród nas, naucz nas jedno z Tobą być. Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, zostań wśród nas, naucz nas jedno z Tobą być.
Kiedy ty w Nim zanurzasz się i w Niego patrzysz i w Nim jesteś, to w tym samym momencie, kiedy całkowicie jesteś skierowany na Niego, zaczynasz otrzymywać błogosławieństwo i chodzisz w tym błogosławieństwie i widzisz przełomy i widzisz wszelkie zwycięstwa. Właśnie to jest, to jest chodzenie w duchu. Bo ludzie często próbują własnymi wysiłkami coś zmienić, własnymi wysiłkami coś zrobić, własnym wysiłkiem i opierają swoje zwycięstwo. Myślą, że moje zwycięstwo jest w tym, ile zrobię i co zrobię. Tak naprawdę twoje zwycięstwo jest nie to, co zrobisz i ile zrobisz i jak się postarasz, tylko twoje zwycięstwo jest odprowadzenie własnych oczu od swoich wysiłków, od swojej uczynkowości i skierowania oczy na Jezusa. Uwielbienie to jest moment, w którym my pokonujemy wszelkie moce ciemności. Jakakolwiek niewola upadnie, kiedy uwielbiasz Boga. Jakakolwiek ciemność upadnie, kiedy uwielbiasz Boga. Jakakolwiek moc, którą wróg wysłał przeciwko tobie, upadnie, kiedy uwielbiasz Jezusa Chrystusa. Związujemy wszelką chorobę, wszelką dolegliwość, każdy kłopot, który w Jezusie Chrystusie został anulowany. W Jezusie Chrystusie ogłaszamy, przyszła wolność, przyszło uwolnienie od grzechów i niewoli. I w imieniu Jezusa Chrystusa ogłaszamy każdy cud i mówimy, że każdy cud na twoje życie teraz w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen!
Bóg jest dobry. Ktoś chce jeszcze oddać życie Jezusowi. Jedna osoba. Bóg jest dobry, Bóg cię kocha. Bóg cię kocha, halleluja. Moi kochani, to jest proste. Trzeba wyznać Jezusowi wiarę. Po prostu wyznać wiarę, tak? Powiedzieć: Jezu, ja wierzę w Ciebie i przyjmuję zbawienie jako prezent, jako dar. Moi drodzy, pomódlcie się głośno tak, żebym ja was usłyszał dobrze. Wyznajcie tak razem ze mną, powiedzcie: drogi Jezu, dziękuję za to, że umarłeś zamiast mnie na krzyżu. Wybacz wszystkie moje grzechy, wszystkie moje upadki. Przyjmuję Ciebie, Jezu, jako mojego Pana i mojego Zbawiciela. Wspaniałe te kobiety mówią, że odczuwają, że moc uzdrowieńcza je przeszywa, że czują, jak łaska Boża je dotyka, tak jakby uzdrowienie było, tak coś by następowało. Tak, tak jest? Tak jakby coś dotykało? A gdzie?
No tak przez ręce, w klatce piersiowej, w plecach.
Czy wy słyszycie, co mówi ta pani? Nie, nic nie słyszycie. No, trudno. W każdym razie mówię, że tak jak serce, tak jak ręce, tak dotykają.
Rę,
Może jeszcze ciszej, jeszcze raz powtórz.
rę, w rękach takie dotknięcie, w klatce piersiowej, w plecach, tak gdzieś do połowy pasa, takie, taką energię jakąś czuję.
Mhm. Taką energię. A byłaś chora właśnie w piersi, tak?
Tak. Tak, tak, tak.
Tak? I co ja odczuwasz, że w klatce piersiowej coś się dzieje?
Zmienia się.
I jeszcze raz to powtórz.
Że tak jakby się coś zmieniało, coś jakby się działo w tej klatce piersiowej.
A możesz powiedzieć, co tam w klatce piersiowej masz jakąś chorobę?
No mam guza.
Guza w klatce piersiowej i czujesz w piersi.
Nie, w, w piersi.
W piersi i teraz co odczuwasz?
No czuję, że mm, jakieś działanie, taką energię jakąś.
Wiesz, jak imię jest tej energii?
Nie.
Jezus. Jezus.
W świecie istnieje jakby, tak, my odczuwamy Jezusa jak energię, to raczej nie tyle Jezus, co Duch Święty, bo Jezus siedzi na tronie, a tu na ziemi działa Duch Święty. To, to Bóg, który się porusza i On objawia nam Jezusa. To jest, tak by mówiąc, innymi słowy, niewidzialny Jezus. I ta energia, którą czujesz, to jest Jezus.
No tak, no tak.
Co? No tak, mówię, tak. To jest Jezus. Jesteś już drugą, drugi wieczór tutaj, nie? I, i to jest takie cudowne, takie piękne, że znów cię przyciągnęło. Dlaczego wróciłaś dzisiaj do, do namiotu?
No, z potrzeby właśnie i uleczenia, i że tu tak ładnie jest taki, taki ten zespół intensywnie tak yy, śpiewa, tańczy, tak, tak porywa.
Oni cię porywają.
Tak.
Widzicie, wy, wy porywacie. Alleluja! A kto najbardziej cię porywa, powiedz?
No wszyscy.
Wszyscy! Nie da się kogoś tak, żeby kogoś nie poniżyć. Wszyscy porywają. A tak między nami ktoś jest tutaj taki... Wszyscy oni są, ja wiem, wiem, nie, nie chcę cię kusić. Niesamowite. Czyli porywają. Wiesz, co w nich działa, że to tak porywa?
No energia taka.
Ene... Co?
Energia, Jezus.
Energia Jezus, już lepiej. Już tej energii nadaliśmy imię. Jezus. Jezus działa. Tak działa Jezus. Moja droga, co ty czujesz?
Ja powiem krótko, w, tu takie uniesienie czułam,
Słyszycie, co powiedziała?
radość, radość, miłość,
Uniesienie, radość i miłość?
miłość.
Miłość.
Było mi tak błogo, tak dobrze.
Było tak błogo i dobrze.
Czułam się świetnie.
Alleluja. Chcę wytłumaczyć troszeczkę, co się działo teraz w namiocie, bo dla niektórych to mogą być rzeczy niezrozumiałe i może poniekąd dziwne, ale mm, to wszystko, co się dzieje, to są tak zwane mesjańskie znaki, czyli tam, gdzie jest głoszona Ewangelia, to w Ewangelii Marka szesnaście jest napisane, a ci, którzy uwierzą, takie znaki będą towarzyszyć ich wierze, że będą nakładać ręce na chorych, a będą uzdrawiani na przykład, będą wypędzać demony, będą wychodzić. Czyli wiara w Jezusa Chrystusa to nie jest tylko jakby spełnienie obrządków, bo e, oczywiście jakby ob, obrządki mogą być dobre i mogą być e, przyjemne i e, one są potrzebne poniekąd, ale też Jezus e, kiedyś mówił, e, mówił, że nie, niektórzy ludzie, e, ludzie bardziej kochają na przykład obrządki i religię niż samego Boga. Na przykład faryzeusze nie zauważali, e, jakby nie rozpoznali Jezusa, ponieważ byli tak zakochani, tak byli zapatrzeni w obrządki, że kiedy Jezus do nich przyszedł, sam Bóg, to w nim nie rozpoznali Boga. I to było takie niesamowite, takie dziwne. Więc czasami e, Bóg wylewa się na takich spotkaniach jak tutaj. My nie mamy tak jakby codziennie na nabożeństwach w naszym kościele, ale w naszych ewangelicznych kościołach takie ewangelizacyjne spotkania właśnie tak wyglądają, że ludzie przychodzą słuchać Ewangelii, chwalić Boga. My uwielbiamy Jezusa najpierw przez jakiś czas, później jest głoszona Ewangelia o Jezusie i później, kiedy głosi, po Ewangelii o Jezusie, mamy jakby odwagę prosić Jezusa, aby dotykał ludzi, aby uzdrawiał, ponieważ Jezus wciąż żyje. Jeśli On żyje i w dodatku jeszcze powiedział sobie, że oto ja mam władzę, całą władzę na niebie i na ziemi. Jeśli On teraz żyje, tak samo jak żył dwa tysiące lat temu, to znaczy, że teraz tak samo może dokonywać cudów i znaków, tylko jedyny problem jest w tym, że my powinniśmy się nauczyć przychodzić do Jezusa, przychodzić do Niego z wiarą i pod takim namiotem właśnie my próbujemy tę wiarę w ludziach wzbudzać, zasiewać wiarę, a wiara przychodzi ze słuchania Bożego Słowa. Jest napisane, że wiara ze słuchania Słowa Chrystusowego, to jest Rzymian dziesiąty rozdział, siedemnasty werset, że jeśli słuchamy Słowo z wiarą o Jezusie, to później mamy odwagę do tego Jezusa przychodzić i modlić się. I w ten sposób ludzie doświadczają takich um, mocy uzdrowieńczych, tak jak przed chwilą e, było w tym namiocie, że ktoś doświadczył uzdrowienia kolana, ktoś, kto przyszedł z, z guzem w piersi, poczuł, jak pani mówiła, energię, a tą energią tak naprawdę jest Jezus, że ludzie czasem odczuwają coś w sobie, nie wiedząc jak to nazwać, a tak naprawdę to, co odczuwają w sobie, tę tak zwaną energię, ta energia, imię jej to jest Jezus, a, a nawet raczej bym powiedział Duch Święty, bo Jezus powiedział, daję wam Pocieszyciela, dam wam Ducha, dam wam Ducha Świętego, który w moje miejsce przyjdzie i będzie was przekonywał, podnosił, umacniał. I właśnie my na tych spotkaniach doświadczamy tę moc Ducha Świętego. On w ten sposób działa, porusza się i każdy z was może doświadczyć tego samego. Zapraszam.